Dzień dobry, króliczki moje kochane. Dzisiaj mamy fantastyczną, słuchajcie, pogodę. Zresetuj się, dziewczyno, wyjdź na spacer, wsiadaj na rower albo na łódkę, na kajaki i zasuwaj. Dostrzegaj zapach świeżo skoszonej trawy, wszystkie biedronki, koniki polne, motylki. Słuchaj, kochanie, popatrz słońce, ale ubieraj okulary słoneczne, bo potem zwęża się siatkówka i rogówka i ma problem, długo wraca do stanu pierwotnego. Zresetuj swój umysł, emocje raz płyną z falą, raz pod falę, raz nad falą. Dostosuj ich bieg do nurtu, szumu i koloru oceanu, bo ty jesteś głębią i wartością w tym całym szeregu, spektrum tych emocji falistych w oceanie, śpiewu ptaków, szumu fal, dziewczyno. I pamiętaj, że tylko ty znasz swoją wartość i to, co włożysz w siebie dziś, jutro, za tydzień będzie procentować i ja ci to powiem, królowa Joanna, popieprzona wariatka, bo ja mam wiedzę przeogromną oraz fantastiko doświadczenie. Dzielę się z tobą, kochanie, wszystkim, żebyś się nauczyła i dołożyła coś swojego cudownego popołudnia i niebawem się odezwę. Pa, anielico, pa! <laughs>